Siemandero, od razu wal suba, wal dzwona, wal łapkę i lecimy z tematem. Dzisiaj dla odmiany zbudowaliśmy auto w teren, wzorowane na Dakarówkę Kuby Przygońskiego, Mini Cooper, Werwa Team Racing. Troszkę mamy tutaj piachu, za, za, zaznajm... Ach, kurczę, poplułem się, doznajmy troszeczkę Dakaru. Wsadziłem silnik boksera z największym potencjałem, jeżeli chodzi o moc i przyspieszenie. Kolega się ze mną upierał, że lepszy silnik jest trzy osiem V osiem. On ma taki wsadzony, więc zobaczymy, któregoś dnia się porówna. Ja wsadziłem boksera. Oczywiście wszystko na unikacie. Zawieszenie, układ różnicowy i tak dalej, wszystko w teren, opony w teren. Wyliftowany jest na maksa, ile się dało w tej grze. No nie, nie da się go tak podnieść jak Dakaróweczka prawdziwa, no ale auto fajnie wy-, wygląda i fajnie się porusza w terenie. Dlatego sobie przejedziemy jakiś wyścig dla zobaczenia, jak się auto sprawuje. Ostatnio nabudowałem się tych aut pod wyścigi no, torowe i driftingowe auta, więc właśnie dla odmiany mamy auto w teren. W szybkim tuningu nic nie zmieniałem, jest fabryka, czyli wszystko po środku. Jedyne co, tylko ustawiłem, że styl driftu jest pod hamulcem. No to lecimy. Uhu! Oh shit. Robię na dół. Oh shit.
I pyk. Auto szyb-, szybkie, zrywne, skrętne, więc naprawdę idealne pod tego typu wyścigi. Fajnie skacze, fajnie jeździ. Może gdzieś tu będzie w pobliżu jeszcze jeden wyścig, to sobie przejedziemy. Niech to znajdę na mapie. Chyba że nie ma, to się teleportniemy. U, tu był tylko jeden. Gdzieś jeszcze będą jakieś fajne szutry. Bo mówię, dla odmiany pojeździmy sobie coś innego niż zawsze te Soniki i tak dalej. Tu są, jest jeden wyścig, więc sobie możemy go zrobić. Widzę, że będzie też w Dakarze, na piachach. Ogólnie wyścigi właśnie terenowe zawsze robiłem Evo dziewiątką. Oczywiście też właśnie przystosowaną pod teren. Bardzo dobrze mi się tym autem jeździ, bo jest bardzo szybkie. Ale na przykład przeciwieństwem do niego jest duży kloc Defender i też mi się bardzo dobrze tym jeździ autem, nie? Więc tym razem dla odmiany coś po pośrednim wyglądzie i w gabarytach jest miniak. Ostatnio właśnie kumpel zbudował miniaka właśnie do terenu i troszeczkę się zdziwiliśmy, że tak zapieprza. Więc postanowiłem swojego zbudować, tylko właśnie z innym silnikiem. I na którymś live'ie pewnie się z nim zmierzę. Nie no, dobrze się tym autem jeździ.
Uuu. Już dublujemy komputer. O, przeskoczyliśmy nad komputerem nawet. I prawie wszystkich zdublowałem. No więc co, szybki odcineczek, taka ciekawostka, pojeżdżone trochę w terenie, dla urozmaicenia widoków. Fajne auto, fajnie zapieprza, więc y, mogę śmiało polecić. No i tyle. Pamiętaj, dzięki tylko Wam rozwijam ten kanał, więc jak możesz, zostaw subika. Lecimy po tysiąc. Strzałeczka i do następnego.